Siemanko! E, dzisiaj będzie o wybieraniu mydła na prezent. Moi drodzy, kto mnie długo już ogląda, ten wie i zresztą wiem z Waszych komentarzy, że nie jestem sama, e, że ja uwielbiam naturalne mydła. I teraz e, mydło może być albo samym prezentem dla kogoś, jeżeli robicie sobie jakieś mniejsze, mm, po prostu mniejsze podarunki, albo jeżeli chcecie jakiś dodatek do, twojego, do swojego prezentu, albo jeżeli, nie wiem, przyszła do Was ta moda, że kupujecie skarpety i tam napełniacie je różnymi rzeczami, no to właśnie mydło jest idealnym rozwiązaniem. I teraz mydeł jest mnóstwo różnych, ja mam przekrój po prostu chyba przez wszystkie możliwe rodzaje. I teraz, jeśli chodzi o to, co w ogóle mydło na prezent, serio, tak, ja uważam, że to jest genialny pomysł. Po pierwsze, jeżeli macie kogoś, kto uwielbia mm, makijaż, ma dużo pędzli, to dobre marsylskie mydło w kostce albo mydło Aleppo yy, i ono, wiecie, rozpuszcza wszystkie jakieś tam nieprzyjemności, brzy-, jakieś resztki makijażu, wodoodpornego również, jakieś linery, jakieś szminki i tak dalej, to ono wszystko rozpuszcza, więc jak najbardziej takie mydło w kostce jest moim zdaniem genialnym pomysłem, jeszcze z mega fajnym dopiskiem albo z pędzlem w komplecie, ja bym się ucieszyła niesamowicie. Dalej, jeżeli chcecie kupić komuś, kto ma super wrażliwą skórę, jakieś dobre mydło, to ja bardzo polecam mydła w płynie, takie, które mają um, łagodną taką formułę i wiecie, że na pewno nie wysuszą. I tu wchodzą w grę moje mydła Yope. Te, to, które mam tutaj, to jest Beauty Bergamotka. I to wyciągnęłam z mojego prysznica, dlatego że ja używam tych mydeł zamiast żelu pod prysznic już od bardzo długiego czasu. Zresztą Michał też ich używa i też ich zaakceptował kompletnie. To są mydła, które mają fajną formułę, one są lekkie, mają przyjem-, znaczy przyjemnie się pienią, w sensie rzeczywiście czujesz, że się umyłeś, a nie, że po prostu spłynęło po tobie, ale w ogóle nie wysuszają mojej skóry, naprawdę w ogóle. Jestem bardzo z nich zadowolona i tak zresztą widzicie w denkach często, że tylko wymieniam po prostu te butelki, kupuję jedną za drugą. Werbena to jest mój ulubiony zapach. Tu jest, jeżeli robicie prezent na przykład komuś, kto gotuje dużo i jakieś macie tam, nie wiem, akcesoria kuchenne dla niego, to, te, to oni robią właśnie teraz z tymi białymi korkami takie mydła kuchenne. Dla mnie to jest mydło, które po prostu jeszcze bardziej nawilża od tamtego tradycyjnego i dlatego stoi u mnie pod prysznicem, bo, bo lepiej mi się sprawdza jeszcze. Tak samo te mydełka, już Wam pokazuję naprawdę od dawna, waniliowe, werbena, tak jak mówię, to jest mój ulubiony zapach, to, to są fajne mydła właśnie do mycia, tak ogólnie, do mycia rąk, do mycia ciała. Czasami nawet mi się zdarza nim umyć włosy, jak akurat mi się skończy jakiś tam szampon, także akceptuję je w pełni. Jeżeli szukacie mydła, na przykład chcecie jakieś wyjątkowe zrobić, no to jeżeli macie większe doświadczenie, no to oczywiście możecie zrobić to mydło sami. Jest mnóstwo tutoriali, które możecie obejrzeć i krok po kroku zobaczyć, jak się to przygotowuje, więc do, do, do takiego miejsca po prostu Was odsyłam. Albo jeżeli nie wiecie, Albo już nie zdążycie, żeby to mydło Wam odleżało i tak dalej, zrobiło to wszystko, co powinno zrobić mydło, to zawsze możecie też kupić bazę mydlaną, ją rozpuścić, dodać swoje tam składniki, czy nie wiem, płatki owsiane, czy jakieś olejki, czy glinki i tak dalej, i zrobić takie wyjątkowe mydło dla tej jednej, jedynej osoby, dla której robicie prezent, czy dla kilku osób. Nie wiem, no ja zawsze cenię niesamowicie głęboko te prezenty, które ktoś wiem, że dla mnie wykonał, poświęcił na to czas, pomysł, w ogóle wiecie, gdzieś tam wykombinował sobie co, co i jak tam przygotować dla mnie. Także moim zdaniem to są genialne pomysły na prezenty i naprawdę bardzo Wam to polecam. Poświęcić te, te kilka godzin, żeby zrobić coś dla kogoś i pokazać mu, że, że się włożyło właśnie w to trochę swojego czasu i umiejętności. No i oczywiście, co to byłby za film, gdybym opowiadała Wam przez pięć minut o mydłach, a później nie miałabym dla Was żadnego mydła. Także oczywiście, że mam dla Was rozdanie. I dzisiaj z wielką radością aż siedmiu osobom rozdaję mydełka marki Yope. To jest tutaj wanilia i cynamon, najbardziej mi się kojarzyły ze świętami, także tego, o tym zapachu mydełka będziecie mogli wygrać. Co zrobić, żeby takie mydło dostać, to oczywiście wszystko napisałam w opisie filmu na dole. Proszę się tam zapoznać, przeczytać, wtedy możecie się zgłosić i mam nadzieję, że uda mi się jeszcze przed świętami Wam wysłać te, te prezenty. Na bank będziecie zadowoleni, nawet się nie muszę zastanawiać, bo na razie w życiu swoim prywatnym komukolwiek poleciłam te mydła, to każdy kupuje następne i następne, bo one są naprawdę genialne i pięknie pachną. Yy, nawet dzieci nie mają problemu z myciem rąk u mnie w domu, także cóż, polecam Wam gorąco. Yy, życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia, zapraszam na moje kolejne filmy i do zobaczenia następnym razem. Na razie!